Cześć kochani, witamy Was na kanale O Matko i Córko, który dzisiaj jest 9 sierpnia o godzinie 6:56 czasu egipskiego, bo jesteśmy w Egipcie. Moi rodzice w Polsce smacznie jeszcze śpią, zresztą tak samo jak znajomi cała rodzina, łącznie z pieskami. No a my jesteśmy już na nogach, ale nie z byle powodu. Z takiego powodu, słuchajcie, to można z rana wstawać, bo nie jedziemy do pracy, <laughs> a na wycieczkę. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić bardzo egipskie rzeczy. Wydaje mi się, że bardziej egipsko się nie da, ponieważ jedziemy na wycieczkę na pustynię i będziemy tam jeździć na kładach, będziemy tam jeździć na wielbłądach i prawdopodobnie czekać tam będzie także na nas beduińska herbata. Ale z tym nie mam pewności. Myślę, że tak, ale zobaczymy na miejscu. Natomiast no, na pewno będziemy jeździć na kładach po pustyni, na pewno będziemy jeździć na wielbłądach. No i rezydent, który się nami tutaj zajmuje, powiedział, że najlepiej wybrać się na tę wycieczkę albo z rana, albo o zachodzie słońca, ale poleca z rana, bo jest po prostu dużo bardziej znośna temperatura. Więc stwierdziliśmy, że się go posłuchamy, bo doświadczenie w tym temacie ma. Jak nastawienie, Dzióbek?
Bardzo dobrze. Nigdy nie jeździłem na kładach, więc się cieszę.
Bardzo dobrze. Ja też. A jesteś chyba trochę zmęczony, co?
No nie wyspany jeszcze, ale zaraz się obudzę.
Widzę, że masz takie oczy, takie...
No.
Ja już podekscytowana, słuchajcie.
No ja zaraz też się obudzę.
<laughs> Dajmy mu czas. No i słuchajcie, jedziemy sobie buggy po pustyni. Jak tam?
Dobrze! Obudziłem się już.
<laughs>
Tak się mogę codziennie budzić.
Jesteśmy teraz w wiosce Beduinów i pijemy sobie beduińską herbatkę. 40-stopniowy upał i herbata? No jasne. <laughs> Ogólnie to jest tutaj mega, mega, mega klimatycznie i faktycznie mam wrażenie, że poczułam trochę Egiptu, no bo pojeździliśmy sobie po pustyni na kładzie. W zasadzie to na buggy, no właśnie.
Bagi.
Pijemy sobie teraz herbatę, jest tutaj bardzo klimatycznie i myślę sobie, że takie wakacje all inclusive są super, ale fajnie coś dookoła zrobić. Tak samo jak byliśmy na Zanzibarze, też byliśmy na wakacjach all inclusive, ale mimo wszystko korzystaliśmy z jakichś wycieczek, żeby poczuć klimat miejsca, w którym się jest. I uważam, że wybór właśnie Tej wycieczki kłady, wielbłądy, herbata jest naprawdę, naprawdę świetny. Jestem dziewczyną, a i tak super się bawiłam na kładach.
No wracasz, bagi.
Także ja nie wiem, czy ja dam radę wrócić. A co?
Dasz radę, wracasz.
Nie, bo tutaj trzeba jakoś zawrócić ten. Ja się boję trochę, że nie dam rady.
Nie, dasz radę. Pojeździsz se. Teraz ja sobie odpocznę, a ty pojeździsz.
A to ciężkie jest, ale tak serio.
Nie, przód, tył.
Serio?
No i hamulec.
A nie skręca jakoś bardzo, nie szarpie?
Nie, nie, normalnie.
Czy trzeba bardzo mocno nad tym panować?
Nie, nie.
Nie?
Nie. Serio nie. No jakby było, to bym ci powiedział, że ciężko. No serio.
Okej.
Dasz radę. Jak nie, to się zmienimy znowu, no.
Zobaczymy. Bo teraz chyba będziemy wracać na kładzie, Kevin, nie na tym buggy.
Nie, mam bagi cały dzień.
Nie, oni powiedzieli, że dlatego ten pan jedzie chyba na kładzie, ten przed nami.
No to może, zobaczymy.
Jak będzie kład, no to się nie zmienimy. Jak buggy, to spróbuję.
No to ja... No.
<laughs>
Zagadamy, żeby było bagi.
Będę jechała teraz ja, totalnie wychodzę ze swojej strefy komfortu. Totalnie. I to wszystko przez mojego narzeczonego zmusił mnie do tego.
Będzie warto, będzie warto. Podziękujesz.
Wiesz, może mi się nie spodoba i co?
Podziękujesz na końcu. Podziękujesz na końcu, dawaj.
A co jak mi nie wyjdzie?
To się zamienimy.
Tak?
No.
Oh my god! Jadę! Nie mam prawka, ale jazdę już wyjeździłam! <laughs> Wróciliśmy z wycieczki i muszę wam się do czegoś przyznać. Zdrzemnęliśmy się, bo ogólnie czuję się tutaj w miarę dobrze. Nie złapała mnie żadna taka mocna przypadłość jak na Zanzibarze, bo tam po prostu nie, no pokonała, aż dzwoniłam po lekarza. 4 dni miałam wyjęte z życia, więc z 14-dniowych wakacji w sumie 4 dni spędziłam totalnie w łóżku, więc czuję się, jakbym była tam tylko 10. No i tutaj właśnie nic takiego mi się nie dzieje, ale mimo wszystko czuję, że nie jestem taka turbo pełna sił, że tak powiem. Ten brzuch jest taki trochę wrażliwy, nie mam dużego problemu, ale wiecie, czuję, że jestem za granicą, czuję, że mój organizm po prostu nie jest w takiej normalnej fazie. No i jestem teraz w naszej hotelowej recepcji i w sumie mogę wam z chęcią pokazać, co tutaj można dorwać do jedzenia ciekawego. Mamy owoce, mamy słodycze i możemy to sobie na spokojnie zabrać właśnie na talerzyk i pójść z tym nad basen. Co tam?
Nic, taka...
Zamówiłeś już ręczniczki?
Właśnie idę, patrzę, gdzie możemy usiąść.
No a gdzie chciałbyś? Co, chcesz zmienić miejscóweczkę?
No chyba... Nie, no chyba nasza zostaje tutaj wybrana.
Chyba że co?
Dzisiaj jest takie niepozorne słońce, ale pan już do nas idzie, więc nawet nie musiałem, no.
Tak? A, no co to? Ojejku, ale super! Oni tutaj serio tak o nas dbają. Przynoszą nam zawsze o, taką lodóweczkę. O, z wodą i kolą. Już wiedzą, co zamawiamy. <laughs> Także to jest ogólnie nasze ulubione miejsce właśnie tutaj w hotelu. Nie wiem, tak sobie jakoś opatrzyliśmy to miejsce. Nie mam pojęcia dlaczego.
Okej.
Jakoś nam się spodobało. Pierwszego dnia powiedzieli, może tutaj. I tak zostaliśmy. W sumie byliśmy chyba może dwa razy na jakimś innym leżaku, a tak to cały czas tutaj, w tym rogu. Tacy schowani, dobrze nam tutaj.
Kameralnie, kameralnie. Kameralnie.
Tak, mamy blisko do lobby, dzięki temu w razie czego blisko do pokoju, do toalety.
Blisko do baru, żeby sobie wziąć jakiś pićku.
Tak, bardzo blisko do baru, bo o tutaj jest bar. Tutaj mamy basen, w którym jest bardzo mało ludzi, więc naprawdę fajnie nam tutaj. Ogólnie są tutaj takie prywatne jeszcze trzy baseny. Ten tutaj poniżej i tam wyżej, ale tutaj właśnie bardzo często są te takie łóżka zajęte, a my najbardziej lubimy wypoczywać właśnie na łóżku, nie na leżaku. A tam u góry nie ma w ogóle tych leżaków. Pierwszy albo drugi dzień byliśmy też na tym takim głównym barze, powiedzmy, tym już jakby nieprywatnym, ale tam było bardzo, bardzo dużo ludzi i jakoś tak stwierdziliśmy, że tutaj chyba jest po prostu nam lepiej. Ostatnio widzieliśmy się w tym miejscu rano.
No chciałem powiedzieć właśnie, że każde wyjście będzie zaczynało w tym korytarzu.
Chyba tak, chyba tak. Idziemy teraz na dół, na recepcję, bo tak jak wam zapowiadałam, dzisiaj mamy dzień pełen wrażeń. Rano byliśmy na jednej wycieczce i były to kłady, bagi, wielbłądy, herbatka u Beduinów, no i powrót do domu, w sensie do hotelu, do naszego domu na jakiś czas. Ej, ty patrz, jaki księżyc pomarańczowy! Wow.
No, tak z daleka widać, no trochę.
Widać to? Wow, bardzo ładne. No, ale wracając. Wróciliśmy tutaj, poopalaliśmy się i wiecie co? Nie chcę nic mówić, ale ja się chyba troszkę zjarałam. A smarowałam się SPF-ikiem i wiecie co? Ten pan też się trochę zjarał. <laughs> No ale tak spędziliśmy to popołudnie. A teraz wieczorem wychodzimy znowu na, powiedzmy, ala wycieczkę, mini wycieczkę, bo jedziemy do muzeum, które jest całkiem niedaleko stąd. No, teraz mamy taksóweczkę, chyba tą samą, którą jechaliśmy z lotniska, co nie?
Tamta była czarna.
Tamta była czarna, nie brązowa? W środku?
Ale na zewnątrz.
Aha, na zewnątrz. No i taksówka podwiozła nas pod samo wejście i jesteśmy już pod muzeum. Tutaj widzimy Sharm El Sheikh Museum.
Straszyli nas, że będzie dużo ludzi, ale nie widać, żeby były jakieś tłumy.
Tak. Powiedzieli nam, że najlepiej będzie koło godziny 20 się tutaj wybrać, no więc tak też zrobiliśmy. Ogólnie tutaj są tak jakby dwa dyżury, dwa razy w ciągu dnia jest to muzeum otwarte. Jakoś z rana, co nie?
Do 13 i od 17 do 23.
O, od 13 do 13 i od 17 do 23. No i w ogóle coś, co mnie na maksa zdziwiło, to do tej pory wszędzie, gdzie tylko jechaliśmy, na każdą wycieczkę, od razu Jakby na miejscu mieliśmy kontrolę policyjną i sprawdzali właśnie bagażnik, sprawdzali auta, policjanci się nas pytali, skąd jesteśmy, czy wszystko jest w porządku, także bardzo tutaj dbają o... O, samolot startuje. Widać go? Jesteśmy niedaleko lotniska. O, widać. <laughs> Także bardzo tutaj dbają o turystów, muszę przyznać. Nie spodziewałam się tego i dzięki temu właśnie czuję się tutaj dosyć bezpiecznie. Tutaj mamy cennik. Robi wrażenie.
No. Ale spodziewałem się, że będą tak duże kolejki, tłumy z tego, co pisali na goglach.
Muszę, sorry, cię oświetlić latarką w telefonie.
O, że będą tłumy z tego, co pisali na goglach, a jest spokojnie.
No.
Jesteśmy w sumie w 6 osób, 7. No całe muzeum.
No, nie wiem, czy...
Nie wiem, jak duże to jest, ale tutaj na tym pierwszym to...
Wydaje się, że jest mało ludzi.
No, że puściutko.
Też nie wiem, czego to jest.
Nawet aut nie stało dużo.
No, to prawda. Nie wiem, czy taki dzień, czy co. Ogromne łodzie. Proste chyba się takie wydają w konstrukcji.
Myślisz, że teraz byś popłynęła na tym?
W sensie?
To czy by dała radę, to popłynął.
Czy to by... Aha, w tym momencie? Myślę, że nie. <laughs> Myślę, że nie. <laughs> No, robi wrażenie. Muszę przyznać, robi. Tam się gdzieś idzie w dół, patrz. Czy to jest kierunek zwiedzania? Okej. My tutaj trochę błądzimy, muszę przyznać. Nie za bardzo zwracamy uwagę na strzałki. Tomb?
Ale to jest muzeum, w którym nie da się wykupić słuchawek ani przewodnika.
Tomb, czyli... Czy to będzie grobowiec? Czy to będzie grobowiec?
Uuu, muzeum. Tak. O wow, no.
Tak? Ja trochę się przestraszyłam, jak ty tak zrobiłeś, o wow.
No bo to mumie leżą.
Wow. Serio?
No.
O kurde. Nieźle.
W ogóle mega ładnie zrobione jest to muzeum.
Bardzo. Na poziomie, na poziomie. Mój Kevin przed chwilą powiedział coś mega śmiesznego, rozbawiło mnie to i stwierdziłam, że nagramy to na vloga, jakby zdublujemy scenę, która przed chwilą się wydarzyła.
Powiedziałem, że teraz taka wanna by była na Instagrama, nie?
W dzisiejszych czasach taka wanna nazywałaby się Instawanną. <laughs> Ogólnie. Muzeum było fajne, podobało mi się, ale kurczę, trochę mało tych pokoi i czuję taki ogromny niedosyt. I liczyłam, że to muzeum będzie większe i faktycznie zejdzie nam te 2 godziny na to, żeby pospacerować tam i pooglądać, i poczytać, i się podowiadywać, i pofascynować, i w ogóle zajawić. No a Minęło chyba 35 do 40 minut, w porywach do 50. No i jesteśmy już po. Także tak to wygląda. Ale ogólnie to mimo to, że byliśmy tam krótko, to i tak bardzo się cieszę, że się na to zdecydowaliśmy, bo szkoda byłoby kolejny wieczór po prostu krążyć po sklepach z pamiątkami, albo, no nie wiem, nie robić nic ciekawego, siedzieć w hotelu.
Siedzieć w hotelu.
Tak to przynajmniej coś zobaczyliśmy, pogadaliśmy, weszliśmy.
Jeszcze jest szansa, że zobaczymy meczet, który mamy naprzeciwko, jak poprosimy pana taksówkarza, że nas podwiezie.
Tak. Na pewno się zgodzi. Ale ja doskonale wiem, że najwięcej takich zabytków, no to właśnie jest w innej części Egiptu. Kair, Aleksandria, właśnie Luksor, gdzieś tam w pobliżach Nilu właśnie. No to tam są te zabytki, tam są te piramidy, tam ludzie jeżdżą zwiedzać. No my w tym roku jesteśmy właśnie w innej części, natomiast no mamy nadzieję, że tutaj wrócimy, że uda się nam wrócić do Egiptu i tym razem właśnie odwiedzić inny region i zwiedzić piramidy, zwiedzić tamtejsze muzea. No ja jak byłam młodsza, to byłam mega zajawiona starożytnym Egiptem. Ostatnio widziałam takiego TikToka, że chyba każdy miał taką fazę w życiu. Nie wiem, być może ja miałam, więc jeżeli tak, jeżeli to jest prawda, to zaliczam się po prostu do tych osób. No, miałam mnóstwo książek, jakiegoś papirusa z Nefreteta. <laughs> No mnóstwo tego. Nawet od chrzestnych na święta dostawałam książki właśnie o starożytnym Egipcie. Jarałam się mitologią, mumifikacją i tym wszystkim. No ale to była taka zajawka dziecięca, powiedziałabym. Natomiast teraz i tak z ogromnym podziwiem patrzę nawet gdzieś tam w telewizji, czy tam na Instagramie chociażby moich koleżanek, które były na piramidach. Uważam dalej, że to jest niesamowite. Taksówkarza jeszcze nie ma, więc sami wybraliśmy się pod meczet. Nie wiem, czy będziemy wchodzić do środka, ale przynajmniej zobaczymy z zewnątrz. <laughs> Weszliśmy do supermarketu i ogólnie jest tutaj bardzo dobre wyposażenie. Jest tutaj naprawdę mega dużo słodyczy, chipsów i w ogóle, ale najgorsze jest to, że tutaj nigdzie nie ma cen.
Nie ma cen.
<laughs>
Bezcenne. Bezcenne.
I Kamil do mnie tak, myślisz, że w tym supermarkecie też można się targować? <laughs> Tak jak na tym, na tych stoiskach? <laughs>
Ja bym to spróbował.
Kukurydza? No to chrupki kukurydziane chyba, albo po prostu kukurydzę taką, jak jemy z Actiona.
Nie, bo jest miękka.
No to chrupki kukurydziane. Kolacja, a na kolację znowu indyjskie. Kevin na tych wakacjach je krewetki pod każdą postacią, pod różnymi sosami.
Nie, bo jadłem kalmary po południu.
A, kalmary, sorry. Ale jadłeś wczoraj krewetki i przedwczoraj chyba też?
Wczoraj jadłem po chińsku, a dzisiaj po indyjsku.
Aha. Okej.
To znaczna różnica.
No tak.
Wczoraj byłem na takim skwierczącym kamieniu.
No.
A dzisiaj mam takie w sosiku, no.
W sosiku. A ja jem chicken tikka masala. Uwielbiam ten sos. Mamy tutaj biały ryżyk. Wszystko, czego nam trzeba. No i w sumie nie pamiętam, na jakiej restauracji skończyliśmy ostatniego vloga, ale przetestowaliśmy już tutaj kilka restauracji. Byliśmy właśnie w chińskiej, byliśmy w tajskiej, w indyjskiej na tym pierwszym vlogu, greckiej, włoskiej i gdzie jeszcze byliśmy? No do tej ogólnej, turecka jeszcze, o!
Tureckiej.
I na tej ogólnej jakby restauracji hotelowej. Więc naprawdę wiele kuchni świata przetestowaliśmy w tym Egipcie.
Tylko jeszcze nie egipskiej.
Tylko jeszcze nie egipskiej, no. <laughs> Jesteśmy już w porcie. Jest tutaj mnóstwo różnego rodzaju jachtów, łodzi i muszę przyznać, że robi to wrażenie. Wyglądają wszystkie naprawdę, naprawdę pięknie. A ludzi tutaj jest od zatrzęsienia. No i w większości to są turyści. Jesteśmy już prawdopodobnie na tym poziomie restauracyjnym, mi się wydaje, bo to tutaj jest bar. Tutaj zebrały się wszystkie grupy, które dzisiaj uczestniczą w wycieczce. Kevin się tutaj już rozgląda, widzę za ludźmi, patrzy, co jest.
No patrzę, co jest.
Co do kupienia chipsiki, mój drogi, widziałam na barze. Zostaliśmy przywitani sokiem jabłkowym. Ogólnie uważam, że to ma mega, mega klimat. No tutaj jest ten wystrój taki starodawny trochę, drewniany, ale właśnie tak mi się kojarzą w większości takie łodzie turystyczne, jachciki, jachty, więc jakby to powiedziała moja koleżanka, jest zajebibi. Zajebibi. Uwielbiam to słowo. <laughs> No i odpłynęliśmy. Będziemy dzisiaj mieli snurkowanie, będziemy się opalać na łodzi tam u góry. Będziemy mieli też chyba chwilę na plaży, z tego co zrozumiałam. Będzie chyba jakaś znikająca, nie znikająca, tylko biała wyspa. Znikająca była na Zanzibarze chyba. <laughs> Już mi się to pomyliło. Ale prawdopodobnie będziemy właśnie na terenie Ras Mohammed, także mega fajnie. No i włączają tutaj muzyczkę, także no powiem wam, jest serio vibik. Ja chyba lubię takie wycieczki na statkach. Ale klimat!
Tornado Marine Fleet welcome.
O, coś się wyłączyło. A chcieli nas ładnie powitać. <laughs> Powiedzmy, że pierwsza część naszej dzisiejszej wycieczki opalamy się. Na najwyższym piętrze, tutaj na tej łodzi, na tym jachcie. W sumie to nawet nie wiem, czy to jest łódź, czy jacht. Ogólnie bardzo tutaj o nas dbają. Właśnie dostałam sok mango świeżo wyciskany.
Mniam. Tak można żyć. <laughs> Taste test. Świeży, wyciskany sok mango. Co na to mój narzeczony?
Bardzo dobry.
Pyszniutki. A jak ci się w ogóle podoba?
Pięknie.
Co wolisz, quady czy jachty?
Nie Ciężko wybrać, to i to super.
Ciężko wybrać, nie? Czekają już butle do nurkowania, kamizelki do snurkowania, płetwy do snurkowania. Nie wiem, czy się już gdzieś nie zbliżamy. Ej, to, co przed chwilą robiliśmy, to ja po prostu nie mam słów. Ja chyba kocham sporty wodne i ja chyba kocham wycieczki wodne, bo tak samo na Zanzibarze najbardziej wspominałam wycieczkę ze snurkowaniem i spływaniem z delfinami. To było dla mnie top, top wycieczka po prostu wyjazdu. Tak samo to teraz. Ta rafa koralowa była przepiękna i po prostu ja się o mało co to tam w tej masce nie popłakałam, a soli miałam na tyle dużo, <laughs> że mogłoby to być nie za przyjemne. No, powiem wam, że to było cudowne i myślałam, że nie dam rady, że nie dam rady oddychać przez tą maskę przez tak długo. I na początku płynęliśmy z kołem ratunkowym, ale okazało się, że potrafimy. Więc nasz instruktor stwierdził, że odstawia to na brzeg, bo trochę nam to po prostu przeszkadza w eksplorowaniu rafy koralowej. No i ją, w sensie to koło ratunkowe odniósł na brzeg i całą godzinę pływaliśmy po prostu pod wodą. Było przecudownie. Ja nie wiem nawet, co mam o tym powiedzieć. To po prostu było przepiękne.
Może się uda nam to wrzucić.
Może się uda nam coś wrzucić, bo nagrywaliśmy. Mieliśmy właśnie prywatną osobę, która, znaczy prywatną w sensie tylko dla nas na ten czas, która była tylko i wyłącznie naszą dwójką, więc w sumie pływaliśmy we trójkę i to było naprawdę przepiękne przeżycie, nie było ludzi wokół, byliśmy tylko my i ryby i był rekin, były płaszczki, była Nemo, był Nemo, była Doris, było jeszcze mnóstwo innych rybek przepięknych, przecudownych, takie duże nawet tam pływały, takie duże, kolorowe, no po prostu niesamowite. No a teraz będziemy jedli lunch. No to idziemy wziąć sobie coś do jedzonka. A potem zatrzymamy się, nie, później schodzimy do tego piętra podwodnego i na koniec kolejne snurkowanie.
A tutaj Kacperz kroi rybki. Thank you. Mieliśmy najpierw zupę, do wyboru były dwie, albo rybna, albo warzywna. Wzięłam warzywną, wiadomo. Kevin też akurat wziął warzywną, co mnie zdziwiło. Także naprawdę bardzo dużo rzeczy tutaj można sobie nałożyć na talerz. Dużo różnych rzeczy, także każdy znajdzie coś dla siebie. Baliśmy się, że będzie tutaj tylko rybnie, no bo to jest taka wycieczka, wiecie, no wodna. Ale okazało się, że jest też kurczak, że jest też dużo innych rzeczy, także spoko. Schodzimy. Oh my god. Tu nic nie widać.
No mówię. Chyba trzeba być w jakimś takim odpowiednim miejscu.
Coś tu pływa, to jest zwierzątko wodne czy chusteczka <laughs> higieniczna?
Właśnie też nie... Chusteczka.
Chusteczka chyba. Nieźle. Fajnie, fajnie. Trochę creepy, ale fajnie. Ale trochę creepy. Muszę przyznać.
No ale nic nie widać.
No, no, no.
Może możesz posiedzieć chwilę, się przyjrzeć.
Ej, tutaj mi chyba jest bardziej niedobrze.
No bo tu buja.
No, tu buja.
Nic nie widać.
Nic nie widać. Poszłam do góry i poczekała na sygnał od nich, jak będziemy mogli zejść, że już coś będzie, wiesz, fajnego do oglądania. Oni pewnie wiedzą, w jakich miejscach.
No myślę, że jak są jakieś rafy kolorowe.
Kolorowe.
Kolorowej.
<laughs> Kolejowe rafy.
Kolorowej też.
<laughs> Kolorowa była bardzo.